Nie, zaraz. O kurwa, co? O, kurwa. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem! Nie, wiem, nie, wiem, nie, wiem, kurwa, nie, odleci, nie, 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 to nie, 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 są kurwa. 900 złoty. No co tam braku? Palała się krew z odwoka. Jakiś to martwy. A co ty otwiera skrzynki jak Nie wiem, 15 milionów euro, no. pierdolę, co? Ale ładny, kurwa. Ale ładny. Nie zatrzymuj się Patryś, kurwa, jeszcze druga czeka. Jedziesz, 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 Ty pierdol się nic, kurwa, nie oglądaj, kurwa, kurwa. Czemu ten lore jest mniej warty niż mój dusz? do masz dalej? Ja pierdolę! Zielone, zielone,